Wielki powrót Pizza Twisters w KFC. Wpadaj już dziś. Współlokatorzy.
Powinniśmy tu trochę ogarnąć.
To ja gotuję, a ty sprzątasz? Zrobię pyszne danie z warzywami i kremowym beszamelem. Gotowe!
Ty też zasmakuj w pysznych domowych lasagnach. Smacznie sprytne.
Proszę cię, nie płacz więcej. Nie mogę z tobą. Nie, nie. Ty kochasz Jose. Proszę, nie zostaw.
Wzruszające, nie? Nie. Ostre.
Oglądamy, przekąszamy. Tarczyński Kabanosy Extreme. Ekstremalnie ostre.
Ile ja bym dał, żeby być teraz w maku? Kuzyn coś wspominał, że są nowe McRoyale. Bacon barbecue? Czy ten cheesy jalapeno bacon? Gdyby to było tak łatwe jak szachy.
Na powieki też? Filtry UV mają do wszystkiego.
Tylko w Rossmannie nowa formuła SPF pod oczy oraz nowy filtr UV w wygodnym sztyfcie. Teraz kosmetyki z filtrami UV 1+1 gratis. Łącz dowolnie.
Uważaj! Zakręt!
Nie rusza mnie to.
Hamuj, wyboje!
Drobnostka. Czuję się świetnie, jak kierowca.
Nic dziwnego. W końcu dostałeś Lokomotiv.
Lokomotiv to sprawdzone rozwiązanie na podróż z dobrym samopoczuciem, bez otępienia i bez senności.
Lokomotiv jest bezpieczny i ma naturalny składnik.
Naturalny jak z ogródka od babki.
Pastylki do ssania i suplementy diety, drażetki oraz syrop już dla trzylatków. Lokomotiv. Niezastąpiony w czasie podróży.
Zmiany alergiczne, atopowe zapalenie skóry, ukąszenie owadów. Sięgnij po Maxicortan. Silny lek z maksymalną dawką hydrokortyzonu. Maxicortan szybko łagodzi pieczenie, swędzenie oraz likwiduje zaczerwienienie i wypryski na skórze.
Maxicortan. Jedno rozwiązanie na różne dolegliwości.
Maxicortan. Numer 1 na problemy skórne. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Dzień dobry, muszę pilnie zapisać się do dentysty.
Najwcześniej wtorek, 16.
Nie wytrzymam tyle, bardzo boli mnie ząb.
Proszę kupić w aptece Rapidentin. To lek, który szybko łagodzi ból i pozwoli dotrwać do wizyty. Rapidentin nakłada się na bolący ząb.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
O, to pan z bólem.
Bez bólu. Zastosowałem Rapidentin.
Rapidentin. Pierwsza pomoc na ból zęba.
Jest radość i mega radość, bo startują mega raty na Allegro. Marki premium z kategorii elektronika w mega niskich cenach i nawet do 50 rat 0%. RRSO 0%. Jak tak, to Allegro.
Jak biznes ma iść gładko, to Allegro Biznes. Kupuj wygodnie na fakturę i w jednym miejscu. Produkty dla swojej firmy, te codzienne i specjalistyczne, znajdziesz na Allegro Biznes. Jak tak, to Allegro.
Jak wiosna, to energia. Jak energia, to i chill. A jak to wszystko sobie wymarzysz, to Allegro Your Season. Wybieraj spośród tysięcy produktów na wiosnę w super niskich cenach. Jak tak, to Allegro.
Moja mama wie, co zrobić, żeby moi niewidzialni bohaterowie stale ze mną byli.
Wystarczy 5 kropli Biogaia Protectis Baby dziennie. A gdy moje dziecko podrośnie, suplement diety Biogaia Protectis Baby nadal będzie wspierać jego mikroflorę.
Znowu ty.
Gdy alergia macie na oku, weź Ektin. Ektin dzięki sile dwóch składników skutecznie łagodzi objawy alergii oczu. Ektoina tworzy barierę ochronną przed alergenami, a kwas hialuronowy nawilża oczy. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Pijesz owoc i jesteś gotowy. Pierwszą z 5 porcji masz z